Za każdym razem, gdy wstajesz rano i nie wiesz, co przyniesie dzień, Bóg już tam jest. On już widzi, co stanie się później. Widzi twoje zmagania, twoje zmęczenie, twoje nadzieje i lęki. I mówi, ja się tobą zaopiekuję. Nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale szczególnie wtedy, gdy wszystko się rozpada. To nie są puste słowa. To nie są tylko myśli pełne pocieszenia. To jest Jego obietnica, Jego codzienna obecność, Jego ręka, która nigdy nie przestaje cię trzymać. Może dzisiaj czujesz się samotny, może ludzie cię opuścili, może nie masz z kim porozmawiać szczerze. Ale nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz. Bóg jest obok, w ciszy, w twoich łzach, w twoim zmęczeniu, w twoich pytaniach bez odpowiedzi. On tam jest. Patrzy na ciebie z miłością większą niż potrafisz sobie wyobrazić i mówi szeptem do twojego serca: ja się tobą zaopiekuję. Każdy dobry dzień, każda spokojna noc, każda niespodziewana pomoc to nie przypadek, to troska. To dowód, że Jego oko czuwa. Nie tylko nad światem, ale nad tobą, nad twoją rodziną, nad twoimi snami i planami. On widzi rzeczy, których ty nie dostrzegasz. Chroni cię przed tym, czego nie jesteś świadomy. I nawet kiedy czujesz, że nic się nie zmienia, że modlitwy jakby odbijały się od ściany, On działa. W ciszy, w tle, w miłości, która nigdy nie słabnie. Bóg nie oczekuje od ciebie perfekcji. Nie czeka, aż będziesz silny, aż wszystko uporządkujesz. On przychodzi właśnie wtedy, gdy jesteś słaby, gdy nie masz już sił, by się uśmiechać, gdy łzy są bliżej niż słowa. Mówi wtedy: ja jestem twoją siłą. Nie musisz wszystkiego unosić sam. Połóż swój ciężar na mnie. Ja się tobą zaopiekuję. Ludzie zawodzą, obietnice bywają puste, świat potrafi być zimny i nieprzewidywalny. Ale Bóg jest inny. On jest stały, niewzruszony, wierny. Jego miłość nie zmienia się zależnie od nastroju, pory roku czy tego, ile razy zawiodłeś. On kocha, bo taki jest. I dlatego troszczy się o ciebie każdego dnia. Każdego ranka, zanim otworzysz oczy, On już przygotowuje drogę. Każdego wieczoru, gdy zamykasz oczy w zmęczeniu, On czuwa, by dać ci pokój. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz wiedzieć, dokąd prowadzi droga. Wystarczy, że zaufasz, tak po prostu. Jak dziecko, które nie analizuje, tylko chwyta dłoń ojca i idzie. To nie znaczy, że wszystko zawsze będzie łatwe, ale oznacza, że nigdy nie będziesz sam. Bo Bóg już powiedział, ja się tobą zaopiekuję. A kiedy przychodzą dni ciemności, te bez odpowiedzi, te, które łamią serce, nie wątp. On jest bliżej niż czujesz. Czasem Jego opieka to nie spektakularne cuda, ale cichy pokój, który nagle wypełnia serce.
To świadomość, że mimo bólu, mimo pytań, jesteś chroniony, jesteś prowadzony, jesteś kochany. Każdy szczegół twojego życia ma dla Boga znaczenie. Każda decyzja, każde westchnienie, każda cicha modlitwa. On nie jest obojętny. On nie siedzi daleko w niebie, patrząc z dystansu. On jest tu, z tobą, w środku twoich zmagań i mówi wyraźnie, codziennie: ja się tobą zaopiekuję. Nawet kiedy wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, kiedy twoje myśli są chaotyczne, a serce nie potrafi się uspokoić, On trwa. Nie czeka, aż wszystko się uspokoi, żeby wtedy dopiero wejść w twoje życie. On przychodzi właśnie w środek burzy, nie boi się twoich łez, nie boi się twoich pytań, nie odwraca się, gdy ty już nie masz siły. Przeciwnie, wtedy przybliża się jeszcze bardziej i mówi: zaufaj mi, ja się tobą zaopiekuję. Bo Bóg nie jest Bogiem tylko chwil pomyślnych. On nie jest obecny tylko wtedy, gdy się uśmiechasz, gdy życie układa się według planu. On jest Bogiem chwil trudnych, momentów, które bolą, dróg, które są zbyt ciężkie, by iść nimi samemu. On jest Bogiem nocy bezsennych i poranków, które zaczynasz z ciężkim sercem. I to właśnie w tych chwilach pokazuje, jak bardzo cię kocha, jak bardzo zależy mu na tobie, jak bardzo jesteś dla niego ważny. On zna twoje serce lepiej niż ty sam. Zna wszystkie twoje myśli, nawet te, których się wstydzisz. Zna lęki, których nikomu nie wyznajesz. Zna każde dlaczego wypowiedziane w ciszy, każde nie rozumiem, które zostaje tylko w tobie. I nie odchodzi, nie przestaje kochać. Wręcz przeciwnie, wtedy właśnie tuli cię mocniej i mówi: nie wszystko musisz rozumieć, wystarczy, że wiesz, ja się tobą zaopiekuję. A kiedy masz wrażenie, że twoje modlitwy są niewysłuchane, że niebo milczy, że nic się nie zmienia, przypomnij sobie, że Bóg działa inaczej niż człowiek. On widzi dalej, widzi więcej, wie, czego naprawdę potrzebujesz, wie, co cię może zranić i co cię może ocalić. Dlatego czasem nie daje od razu tego, o co prosisz, ale zawsze daje to, czego naprawdę potrzebujesz. I w tym jest Jego miłość. Bo opieka Boga to nie spełnianie każdej naszej zachcianki, ale prowadzenie ku dobru, nawet jeśli droga do Niego bywa trudna. Jego troska jest cicha, ale stała. Jak wiatr, którego nie widzisz, ale czujesz. Jak światło poranka, które przychodzi codziennie, nawet jeśli noc była długa. Jego miłość nie zależy od tego, ile razy zawiodłeś. Ona nie słabnie, nie kończy się, nie ustaje, bo On jest Ojcem, a Ojciec nigdy nie zostawia swojego dziecka, nawet jeśli to dziecko się oddaliło, nawet jeśli błądziło. Bóg zawsze patrzy z nadzieją i zawsze czeka. I kiedy tylko zobaczy, że twoje serce szuka, przychodzi natychmiast i mówi: wróciłeś, teraz ja się tobą zaopiekuję.
Są takie dni, w których łatwo wierzyć. Wszystko się układa, serce jest spokojne, świat wydaje się prosty. Ale są też dni, kiedy wiara kosztuje, kiedy trzeba ją wypowiedzieć przez łzy, kiedy trzeba ją powtarzać, mimo że dusza drży. I właśnie w tych dniach, kiedy wszystko ci mówi, że jesteś sam, że nie ma nadziei, przypomnij sobie Jego głos. Tę prostą, ale potężną obietnicę. Ja się tobą zaopiekuję, bo Bóg nie zapomina. Nie ma takiej chwili, kiedy przestaje o tobie myśleć. Nie istnieje taka sytuacja, której nie kontroluje. Może wydawać ci się, że wszystko się sypie, że nie ma sensu. Ale On widzi sens, którego ty jeszcze nie widzisz. On zna zakończenie tej historii. I jeśli Mu zaufasz, jeśli pozwolisz Mu działać, zobaczysz, że nawet z tego, co dziś wydaje się ruina, On potrafi zbudować coś pięknego. Coś, co będzie świadectwem Jego wierności. W twoim życiu nie ma przypadków. Każde spotkanie, każda rozmowa, każda łza i każda chwila radości, to wszystko jest splecione Jego ręką. On troszczy się o każdy detal. Nie tylko o te wielkie sprawy, ale też o te najmniejsze, które dla innych mogą być nieistotne, ale nie dla Niego, bo ty jesteś Jego dzieckiem. I wszystko, co ciebie dotyczy, ma dla Niego ogromne znaczenie. I dlatego mówi dzisiaj do ciebie bez pośpiechu, z pełnią miłości: ja się tobą zaopiekuję. To zdanie nie jest tylko obietnicą. To jest prawda, która się nie zmienia. Nawet jeśli dziś nie czujesz Jego obecności, nawet jeśli życie boli, nawet jeśli masz więcej pytań niż odpowiedzi, On jest, On czuwa i opiekuje się tobą, nawet kiedy ty sam już nie wiesz, jak się sobą zaopiekować. A może właśnie teraz przeżywasz taki moment, w którym nie wiesz, jak dalej żyć. Może ktoś, komu ufałeś, zawiódł cię. Może serce nosi ciężar tak wielki, że nie potrafisz go wypowiedzieć. Może myślisz, że Bóg się odsunął, że zapomniał, że przestał działać. Ale to nieprawda. Bóg nie jest Bogiem chwilowych emocji, On jest Bogiem obecności stałej i wiernej. Jego miłość nie gaśnie wtedy, gdy ty cierpisz. Ona właśnie wtedy jaśnieje najmocniej. Nie, Bóg cię nie opuścił. On po prostu działa w ciszy. Tam, gdzie wzrok nie sięga, tam, gdzie serce nie potrafi już ufać, tam On wciąż tworzy, wciąż układa, wciąż prowadzi. On widzi ciebie takiego, jakim jesteś teraz, może złamanego, może pełnego lęku, może zmęczonego codziennością i nie odwraca wzroku. On patrzy z łagodnością. On przychodzi, by podnieść i nie pyta, ile razy upadłeś. Pyta tylko, czy pozwolisz mi cię podnieść.
Bo Jego opieka nie zależy od twoich zasług. Ona wypływa z Jego natury, a Bóg jest miłością. I dlatego nie potrafi inaczej niż kochać. Nie potrafi inaczej niż się troszczyć. Nie potrafi inaczej niż mówić: ja się tobą zaopiekuję. I może to wszystko dzieje się właśnie po to, żebyś wreszcie zatrzymał się i pozwolił Bogu być Bogiem. Bo tak często próbujemy wszystko kontrolować. Układamy nasze plany, nasze grafiki, nasze marzenia. A gdy coś pójdzie nie tak, panikujemy. Ale Bóg nie panikuje. On widzi całość. On zna drogę. I kiedy ty się gubisz, On wciąż wie, gdzie jesteś i nie przestaje prowadzić. Dlatego dzisiaj, w tej chwili, w tym dokładnym momencie, zatrzymaj się na chwilę, oddychaj głęboko i pozwól, żeby te słowa przeniknęły do twojego wnętrza. Nie jesteś sam, nie musisz wszystkiego wiedzieć, nie musisz być silny, wystarczy, że zaufasz, bo ja się tobą zaopiekuję. Niech to będzie twój nowy początek, nie z miejscem pełnym odpowiedzi, ale z sercem pełnym wiary. Bo opieka Boga nie zawsze zmienia okoliczności od razu, ale zawsze zmienia ciebie. Daje pokój, który przewyższa wszystko. Daje nadzieję, która nie zawodzi. Daje siłę, by iść dalej, krok po kroku, dzień po dniu. I nawet jeśli życie nie stanie się od razu łatwe, jedno wiedz na pewno, nie idziesz sam. Bo ten, który stworzył niebo i ziemię, ten, który zna każde twoje imię i każdy włos na twojej głowie, mówi dzisiaj bez cienia wątpliwości: ja się tobą zaopiekuję. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.